Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze XCharlie i zapraszam na pokład. A.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu XCHARLIE, który daje ci trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania na stronę, plus trzydzieści dolarów więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Siemano drodzy widzowie, witam w kolejnym odcineczku z C S G O Skinsa. Także co, zapraszamy, nowe skrzyneczki eventowe są, sylwestrowe też. Pamiętajcie, kto nie odebrał, odebierzcie prezent, bo C S G O Skins nie pozostawi nikogo z pustymi rękami. Ja przypominam, że jest konkurs na kosy, przypominam, że każda wpłacona złotóweczka z kodem XCharlie to jest złotóweczka do ticketów, czyli jak płacicie dziesięć złotych, to macie dziesięć ticketów na konkurs na kosy. I tak by to było właśnie, co widzowie. Wbijajcie na Discord Fabryka Skinów, tam wiele nowości. Zgłaszajcie się po odbiór w-, z wygranych. Oczywiście losowania wybieramy na Discordzie w zakładce XCharlie Team albo Legit Check. Także tam, jeżeli <laughs> jest osoba z-, wylosowana, no to wystarczy odebrać, tak? Napisać prywatną wiadomość priv i odebrać nagrodę. A my widzowie co? Trzy skrzynki nowe są, już na Sylwestra przyszykowane. I tak mi się wydaje, że właśnie sylwestrowe rozdanie my też zrobimy. Może jakieś, jakiś skinik dla was poleci. Ultra Case. Zobaczmy, co z Ultra Case by mogło polecieć dla was. cztery dwa zero. Pozdrawiam serdecznie na taki... No takiego maka to bez przesady. Dobra, damy trzy szanse, czyli trzy szanse. Trzy skiny. Jeden skin leci dla was. Jakiś najlepszy. Oczywiście oprócz tego dodatkowo piątkę, także dwie osoby będą mogły wygrać. A W P zostawimy i T S S G, także do wygrania takie S S G oraz A W P oraz Blik, także wystarczy pisać komentarz, obejrzeć film do końca, zostawić lajka. Dobra, lecimy w tę tańszą skrzynkę, od razu po trzy otwieramy, siedemdziesiąt pięć ziko, pierwszy strzał, lecimy. Pierwszy strzał, niestety, szkoda, że nie ten Disco Tech i Neon Noir, ale też może być, też może być, nie jest źle, nie jest tragicznie, czterdzieści siedem ziko, siedemdziesiąt pięć, lekka strata. Dobra, damy jeszcze raz szansę. Szkoda, że nie te dwie emeczki, szkoda, że nie te dwie emeczki, ale cóż, ale cóż, dobra. Uciekamy z tej skrzynki. No idziemy teraz na tą drugą. Za stówkę sobie potwieramy te dwie skrzyneczki, żeby też nie przesadzać, wiesz. Anubis to nas nie ciekawi. Uspik też, no Uspik może być w miarę piętnaście złotych na zero, wiesz jak jest, wariacie. Dobra, lecimy dalej, piętnaście złotych plus minus, także jeszcze raz sobie otworzymy. Tak myślę, że Okej, tu mamy już pierwszy plus piętnaście złotych wykrakałem, nie wiem, czy nas strona słyszy, ale jeżeli tak, to dajcie za pierdolta takiego bonusa wielkiego yy, jackpota, wiesz. No Chrom Canon tutaj by oddał porządnie, aczkolwiek dobra, dajmy jeszcze raz szansę, ostatnia szansa, bo stówka za skrzynki, no to też jest kawałeczek. Mm, M P siedem spoko, M P siedem spoko, a kaczyk taki o, dobra. I lecimy na tą skrzyneczkę, fa, Fizzing Dread Case, dobra, lecimy trzysta złotych. Dobra, otwórzmy sobie pojedynczo, pojedynczo sobie potwierajmy. Za ten czas mamy uspa, ten usp, kurczę, może ja bym sobie w ogóle takiego uspa, sześćdziesiąt sześć złotych, no tam w takim stanie, możemy sobie przygarnąć takiego spyka, wiesz. Zbytnio nie mam czym strzelać, Turbo Picoton, fajny skinek ładny, B S S G. trzydzieści jeden złotych, fajny, mi się podoba, zostawiłbym sobie takiego, w ogóle nie mam D S S G skina. A jak ktoś nie ma, to też możecie wygrać. Yy, trzydzieści osiem złotych, no kurczę, ostatni strzał, ostatni strzał. I idziemy na bitewkę, bo bitewka może oddać, dobra, skoro tu takie skrzyneczki, to zróbmy tak, Fizzing. W Joker modzie, mordo. Jeden boost mod walniemy. pięćset dwadzieścia pięć złotych, mordo, underdog na trzy osoby, rozumiesz to? Na trzy osoby underdog, bo myślę, myślę, że może oddać pięćset złotych. Dragon Lore jest tutaj, dobra, Rosso i Bot Adi. Bot Adi, Bot Adi. Bo Adi nigdy nie traci formy. Pozdrawiamy ma, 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 Machonka i Adiego, wiesz. Dobra, pierwszy strzał jest dla nas, także dobrze. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. Przypominam widzowie, że jeżeli chcecie wygrać konkursik, wbijajcie na Discord Fabryka Skinów. Tam macie dużo do wygrania, wiesz. Niedługo fajne odcineczki nowe będą, także bierzcie pod uwagę to. Już niedługo na kanale pojawi się film jeden na jeden z widzem, także o skiny. Dobra, wygraliśmy bitewkę ładnie, tysiąc dwieście złotych z pięćset, no to mamy plusik ładny. Dobra, w takim razie możemy sobie nową bitewkę zrobić. Mm, zróbmy sobie bitwę, powiedzmy od dziewięćdziesięciu złotych. Fizzing Best Anarchy Santa. O tak o, sześćset pięćdziesiąt złotych. Na dwie osoby tym razem damy. Mm, I dam standard. Dam standard dwie osoby, dodamy bota Emilcie. Emilcia dostanie tak zwane Aikuto wpięto w czulito, rozumiesz? Jeżeli ktoś powtórzy to samo i napisze, dostanie dodatkowe pięć złotych do blika. A? Także to już dla tych, co oglądają do końca. Bot Emilii, dobra, mam nadzieję, że obskubiemy ją. Okej. O nie, tylko ten A W A K trzy. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Łeb w łeb, łeb w łeb. Ajajajajaj! No co ona dostała? No to są jakieś żarty? Wiesz?
Co to ma być, no widzowie drodzy. Niestety, dobra, pójdziemy sobie na bitewki, raczej odpuścimy bitewki, pójdziemy sobie na ten Santa Caseback i te za dwadzieścia jeden złotych. Oczywiście bonus możecie odebrać. Ja już odebrałem swój bonus Wildfire, dostałem A W P. Niestety chłopaki, no to ogólnie za, to, za, to jest zależne od tego, od tego jak wpłacacie, to jest procent odbierany jakby wiecie, do nagrody. Tam przypuśćmy, jak wpłacacie, jesteście wpłatowiczami z takimi no większymi stawkami, no to na pewno jakiś skin poleciał wam dosyć drogi. Mi chyba za czterysta złotych poleciało. Mm, tam komuś z Discorda za dwie dychy, jednemu za dwadzieścia pięć, jednemu za dziesięć, jednemu za dwanaście, jednemu za siedem, także to jest rozrzutne, jednemu za złotówkę, rozrzutne wszystko. Pamiętajcie, jak wpłacacie, to wpłacacie z kodem XCHARLIE, najlepszy procent do wygranej. Także niezwykłe skiny, tylko z kodem XCHARLIE. Dobra, lecimy Santa Back Case. Santa Back Case, to już się rozstaniemy na tej skrzyneczce, tylko pójdziemy sobie na trzy skrzyneczki. Ginger Beat, Ginger Beat, Gingerbread, Gingerbread Case, bitch. Dobra, Inferno. No, kapota niezła. Dobra, ostatni raz sobie rzut taki zróbmy. No niestety, dobra, i pójdziemy na Santa Back Case, wiesz. Dobra, zostawię to, albo sprzedam w sumie. I idziemy na Santa Back Case, lecimy. Pierwsza skrzynia, Gamma Doppler, no niestety, szkoda, że nie Twix Galaxy. Twix Galaxy to już pod tysiaka nawet podjeżdża. sto czterdzieści cztery złote, dobra, sprzedamy zaraz tego skina i jeszcze raz otworzymy. No już do spodu, do spodu potwieramy je. <coughs> Ostatni strzał. Kilko, okej, okej, jest dobrze. I żeby w dobrym stanie było czterysta sześć złotych, dobra, jest pięknie. I jeszcze dwa razy będziemy mieli. A, już mogłem zostawić z tym, mogłem zostawić czterysta złotych w sumie. czterysta złotych, no, szkoda, szkoda. Dobra, i co widzowie? Taką emeczką ja się z wami żegnam w takim razie. Zaraz sobie to podliczę, wszystko spieniężę, a my widzimy się na live'iku, także ja was serdecznie zapraszam, widzowie, wbijajcie na Discord Fabryka Skinów. Pamiętajcie, skrzynki budzą emocje, poznaj nasze stanowisko o zakładce w skrzynkach. A ja was pozdrawiam i żegnam się z wami. Ała! Siemano, cześć, pompa, yo! <laughs>